Siemanko, z tej strony Pasja Wędkarstwo. Kupiłem sobie dzisiaj sprzęcik, tak jak wygląda. Mały spinning na ten. To działa. Można sobie ściszać. O, rusza się, dobra. Za żyłkę pociągniemy. Wcześniej nie wiedziałem, jak to zrobić, ale widzicie, jest normalnie jak jest. Mryga czerwone światło, nie wiem, czy dajcie znać na tym, w komentarzu, czy te czerwone ma mrygać, czy nie. Tutaj też się pali, tak jak widać. Mamy tutaj parę właśnie takich sprzętów. Trochę jeszcze wędek mam, ale sprawdzam dzisiaj o branie. Pokazuję. Dobra, ważne, że działa sprzęt. Ja chciałem sprawdzić, czy mryga. No uważam, że mryga, nie? Może źle. <laughs> Mryga. Ale możemy też ściszyć tutaj troszkę. No, możemy go wyłączyć. Zobaczcie, wyłączamy go. Czy dół, na dole się go wyłącza chyba. Przestanie mrygać, widzicie? A jak podgłosimy czego? O, widzicie? Jak zacznie brać żyłkę. Ale nie wiem, czy to czerwone ma mrygać. Dajcie znać w komentarzu. Mówię wam. Za bardzo czułe. A, to jest do... Uff. No, jak będzie brało, to znaczy, że będzie mrygać.